Mama mi mówiła, abym nie zjeżdżał ze zjeżdżalni wodnej w piżamie. Challenge pass. Kurna, teraz jestem cały mokry, bra. Mama mi mówiła, abym nie zjeżdżał na tyrolce w piżamie albo w mokrych ciuchach. A w sumie mam mokrą piżamę, bo zjeżdżałam ze zjeżdżalni wodnej. Lecimy. No to już wiem dlaczego. Ktoś powiedział wstyd. Mama mi mówi, abym nie skakał tutaj, czyli z góry. No widzę, jesteśmy na górze. Okej, 3, 4. Widzowie, to będzie no chyba zdecydowanie proste. Chyba popełniłem błąd swojego życia. Po co ja tutaj skoczyłem, jak tu pływa wielka ryba? Mama mi mówi, abym nie leciał w kosmos. Akurat rakieta jest, widzowie, przygotowana. Lecimy. Okej, jesteśmy, widzowie, w rakiecie. Pora zająć się miejsce. Okej, mama. Dobra, lecimy.
Dajcie lajka i suba, jak się wam podobało, widzowie.
Główka sobie leci.